Strony KHT Adele. W dzisiejszym odcinku pobawimy się w realistyczne SSO. Może wiecie, może nie, ale jestem na innym koncie, tak się nazywa, bo już tam tego nie będzie, bo mi zbanowało SSO. Teraz na tym będą wszystkie odcinki, będziemy kupować konie i tutaj się będziemy już grać. <clears throat> A SSO powiedział, że mnie odbanuje i nie pamiętam, który to był rok, ale już był taki, że ja już na pewno nie będę żyć, bo to już będzie bardzo, no, 100 lat niedługo, no. I jestem na innym koncie. Dzisiaj pojedziemy po mojego nowego konia, klaczkę arabską, więc chodźcie ze mną. Się powoli wyruszamy i trochę to jest kawałek stąd, bo jest to Wiarhaleim. <clears throat> Stajnia Jorvik, może kojarzycie. Odbieram tego konia. Teraz wam coś o niej opowiem. Kupuję ją od dziewczynki Heleny, która ma <clears throat> 8 lat. Sprzedaję ją ona dlatego, że ona po prostu złamała nogę i już nie będzie mogła wrócić do jeździectwa. Też dlatego, że rodzice się o nią zmartwili i ją po prostu powiedzieli, że już <clears throat> nie będzie grała, jeździła. Więc ona musiała sprzedać konia i stwierdziłam, że mi się bardzo ona podoba, więc byłam już na jeździe próbnej. I teraz jadę sobie właśnie po, no, konika. Bardzo mi się spodobała. <clears throat> Bardzo młoda klaczka, w sensie 10 lat, ale bardzo spokojna. Czasami może sobie bryknąć albo się czegoś przestraszyć. No, ale dla mnie to jest spoko. Boi się wody, ale nad tym będziemy pracować. Oczywiście. I będziemy pracować. A moim pierwszym koniem, którego mam, czekajcie, to jest koń hanowerski o siwo-jabłkowitej maści, ma na imię <clears throat> Snow. Ma 5 lat i jest moim koniem skokowym. Często lubi kopać, raz wykopał bramkę od padoku, ale wtedy akurat to był jego pierwszy dzień na padoku. Jest zajeżdżony, nie boi się niczego, jest bardzo odważny i chciałabym bardzo pokryć ich razem, ale trochę jest różnica wiekowa, ale zobaczymy.
I go dzisiaj też zobaczycie na filmie, więc no. <clears throat> O nie, jakaś szkoda. Tu macie bardzo przy szybie ten telefon, bo jest normalnie przyklejony do tej szyby. <clears throat> I muszę tylko jeszcze to uważać na wiewiórki, chociaż one... O Jezus! Prawie kręciłam. Dobra, jedziemy najpierw do Heleny. Mam nadzieję, że dobrze powiedziałam imię, bo już nie wiem inaczej, bo zapomniałam już. <clears throat> On się myli. I no, pójdziemy z nią razem na padok, chyba że nie będzie mogła, to nie, jest no. Arabek. Ubiedziemy sobie, panie! Tędy. Ogólnie Arabka nie jest na padoku, ale dostałam powiadomienie, że to jest jej padok. Chyba jest dopiero jeszcze w stajni, ale zobaczymy, bo akurat Hela może teraz iść na przykład inną drogą i ją wyprowadzić na padok, więc no. Ja już poznałam Helenę, jest bardzo sympatyczną małą dziewczynką, jest bardzo miła i zaprowadziła mnie gdzieś padok Arabki, która ma na imię, poczekajcie chwilę, która ma na imię Nitra. Ha, przepraszam pana. Nitra, Nitrusia jest Arabką, ma 10 lat, jest zawodowym skoczkiem. Wygrywała z Heleną różne zawody i ja też mam zamiar z nią skakać no, przeszkody. Może też jakiś cross, chociaż ona często się boi wiewiórek, więc może jakiś cross, gdzie nie ma za dużo wiewiórek. Jesteśmy przed padokiem Nitry i popatrzcie tylko na nią. Ogólnie tutaj jej nie widać, ale ja ją widzę za krzakiem i stoi sobie, więc ojeju, ale się jaram. Macie kilka nagrań z padoku. Nitra jest bardzo wystrzałową dziewczyną.
Tu macie kilka nagrań z drona, które mi pokazała Helena przed jeszcze zobaczeniem Nitrą. Czy wszystko mi się zgadza, czy jest taka, jak powinna mieć charakter. I ja wiem, że dużo ludzi by nie chciało mieć takiej klaczki, która po prostu wszystkiego się boi i w ogóle, ale ja z nią nad tym popracuję i wszystko będzie fajnie. Nitra okazało się, że jest tutaj na padoku jej mama. I okazało się, że ta izabelowata klaczka to Nitry mama, dlatego Nitra często się lubi za nią chować. Nitra też ma oczywiście siostrzyczkę, która jest siwo-jabłkowita. I ma jeszcze drugą siostrzyczkę, która jest biała w chreczkę. Ogólnie tata był biały w chreczkę, więc może być też dlatego. Nitra czasami sobie lubi pobrykać, ale ona tylko jak ma powód, albo po prostu jak się z czegoś przestraszy. Dębować też ona tak lubi sobie czasem, ale ona często robi to po prostu bez powodu. A ja uwielbiam takie konie, które bez powodu ci mogą bryknąć. I okazało się, że ten fryziak to jest Nitry ulubiony kolega. Niestety Nitra będzie w innej stajni, więc to mnie trochę martwi, bo nie chciałabym, żeby ona musiała się z nim rozstawać. Ale mam nadzieję, że mi się kiedyś jeszcze uda załatwić, żeby się spotkali. Wzięliśmy Nitrę z padoku, wyczyściliśmy ją i właśnie przed chwilą ruszyłam w teren, bo już wiem, jaka ona jest, byłam z nią już na jeździe takiej zwykłej, więc wiem, jak ona po prostu się zachowuje i mam nadzieję, że się niczego mi nie przestraszy, ale Nitra jest czasami strachliwą, ale częściej odważną dziewczyną. Nitra jest też bardzo spokojną dziewczyną, można na niej robić woltyżerkę, można wszystko na niej robić, ale nie zawsze i chciałabym bardzo od niej mieć źrebaczka, takiego arabkowego, białego źrebaczka, ale na razie nie planujemy, bo nie wiem, czy się polubi dopiero ze Snowem. Tutaj jesteśmy już obok padoku. Ogólnie już trochę z nią ustępuję, bo aż stamtąd, więc możemy sobie powoli ruszyć kusem, więc Nitra. Ej, dobry koń. Czasami tak trochę trzeba ją, tak wiecie, zachęcić, ale ma wygodny kłus. Teraz sobie usiądę w ćwiczebny i jest tak, w ogóle ona nie wybija. Jezu, prrr, spokojnie, tylko koń.
Ogólnie Nitra mi się od razu spodobała z wyglądu, ale myślałam, że ja będę na nią za duża, ale się okazało, że nie. Że nie jestem na nią za duża i bardzo się z tego cieszę. Mam nadzieję, że właśnie polubi się z Snowem, bo chciałabym bardzo od nich źrebaczka, ale to może w przyszłości. Zobaczymy. Z Nitrą chciałabym brać udział w takich zawodach crossowych, ale typowo crossowych, bo w lesie. I chciałabym bardzo, ale zobaczymy, czy się uda. Widzę, że ona już jest tutaj do wystrzału galopu, ale jeszcze nie możemy, bo dopiero chwilę kłusujemy. Więc jeszcze tak chwilkę pokłusujemy. Nitra jest bardzo spokojną i niespokojną klaczką, ale dla mnie to nie przeszkadza. Boi się wody, ale spokojnie ja zrobię z nią, poćwiczymy i zrobimy tak, że nic czego się nie będzie bała. Mam nadzieję, że mnie nie zrzuci. A wiem, że ona ma talent do zrzucania, ale ja uwielbiam takie konie, które brykają, zrzucają. Nie wiem czemu, ale jeszcze mnie tylko dwa razy w życiu rzuciły koń. Raz Snow, ostatnio, wczoraj. I w szkółce, taki kucyk, ale to nie bolało. Więc no, na szczęście. Widzę, że jest wiewiórka przed nami, nasza pierwsza przeszkoda. Nitra, prrr, spokojnie. Najgorzej jest, jak ona będzie biegła, ta wiewióra. Bo Nitra się bardzo boi. Prrr, spokój, prrr, prrr. Nitra, już. Już, już, bo jestem na twojej szyi. Prrr. Spokój. Właśnie o tym mi chodziło. Ale mi się GoPro pochyliło. Myślę, że możemy sobie już ruszyć w sumie galopem. Ze stępa spróbuję. Chwila, bo Nitra... Spokojnie to koń, dobra. Próbujemy tutaj, o Jezu, krzaki. Przejechać sobie jakieś przeszkody. No, dawaj, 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 jedziesz.
Dawaj. Ale prrt, nie aż tak. O nie, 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 o nie. Ale jaka zaciekawiona baba. Dziewczyno. No, dawaj. Hop. O Jezus, pryt. Koniu, prawie w drzewo walnęłaś się. Coś czuję, że dzisiaj może być dzika jazda. I pewnie tak będzie. Spokojnie. Nie wiedziałam, że ona aż tak się boi tutaj wszystkiego. Ale to da się nadrobić. Hop. Pryt. Ach, coraz bardziej wierzę, że spadnę. Okej. Nic się nie stało. Żyję, to najważniejsze. Hop! Jezus Maria! Nitra! Ała, Nitra. No stój, stój. Nitra, stój! Powiedziałam. Boże, co ten koń zrobi, to... Ja nie wiem. Gdzie ten koń jest? Może u Arabów? O, jest! Nitra! Bardzo pani dziękuję, że pani ją złapała. No wiesz, widziałam właśnie pędzącego konia i stwierdziłam, że go zatrzymam, bo wiesz, mi raz już koń uciekł. A stwierdziłam, że mogę chociaż tak pomóc. Bardzo pani dziękuję. Nitra, zachowuj się w końcu. Koniu, no. O, co ja z tobą mam, to ja nie wiem. No dobra. Idziemy. Dziękuję. Jeszcze raz. Chodź, Nitra. Idziesz. Już. Nie jestem na ciebie jakoś mega zła, ale... No mogłaś przynajmniej nie uciekać, nie? Ale rozumiem, że się boisz. Dobra, puszczę cię za chwilę. Albo dobra, w domu cię puszczę na padok, a teraz chodź. Idziemy Wsiądę na ciebie i idziemy, no, do stajni. Muszę cię przywieźć do stajni. Pojedziemy do stajni trochę stępem, boże, trochę kłusem i galopem. I pójdziemy do przyczepy i do stajni. I to będzie wtedy na tyle. Więc sobie pojedziemy sobie teraz trochę kłusem. Ale nie galop. Prr, prr. No dobra, trochę galopem. Niech się wyszaleje już tym galopem. Żeby mi już... Prr, żeby mi już... <sighs> Żeby mi już tam nie wariowała w boksie ani w przyczepie. Tylko błagam cię, już mnie nie rzucaj. Możesz brekać tak, żebym nie spadła. No tak, koń! No ale prrt, nie kop konia. Dobra, pojedziemy sobie tędy. Prr, prr. W mieście jak mamy iść do miasta, to musisz prrt, prrt, prrt. Jak już galopem prrt, prrt. Litra, nitra, zwolnij. Prrt, prrt, bo nas wywalą. Dobra, chodź, jeszcze podjedziemy do Heleny i się pożegna. Dobra, to my już jedziemy. Mam nadzieję, że nie będzie płakała. Pryt, pryt, bo lampy przewalisz. Pryt. Jak do ściany noż. Ale no dobra. Uwaga. Luźna wodza. Dawaj. Ej, ale ona ma szybki galop. Piękna jesteś, Nitra. No, tak, tak, bryknij sobie. Świetnie. Oj. Co jest, Nitra? No, Nitra, prr, prr, przeskoczysz. Nitra, spokój. Dobra. Ja już widzimy się, jak już będziemy, no, w naszej stajni. Muszę ją rozsiodłać i wpakować do przyczepy. Nitra jest już w boksie. Tutaj mamy Snowna. Snow. No, smile, smile. A tu jest koń jakiś szkółkowy, który niedługo będzie wyjeżdżał z mojej stajni. Po prostu właścicielka nie miała miejsca w stajni swojej i właśnie dobudowuje boks. Nitra ma się dobrze, wszystko jest dobrze, więc do zobaczenia, trzymajcie się i pa pa.